Inhalacje są, jest to forma leczenia e, układu oddechowego w miejscu choroby, więc jest to idealne, jeżeli chodzi o podawanie leków bez tak zwanych zminimalizowania skutków ubocznych. Otóż e, leczymy w zależności od tego, jaki mamy inhalator. Możemy wykorzystywać cząstki leków w postaci wibroaerozoli. Czym lepszy inhalator, tym mniejsze cząsteczki i to się przekłada na to, że te cząsteczki leków docierają do głębszych partii układu oddechowego, czyli do tych dolnych sfer układu oddechowego. Czym prostszy inhalator, to odpowiednio większe cząsteczki leków i one osiadają zwykle na przedsionku nosa czy w obrębie jamy ustnej. Bardzo dobrą formą podawania leków w schorzeniach uszu, schorzeniach zapalenia zatok, szczególnie sitowych u dzieci, spełniają inhalatory, które zwane są skrótem A M S A. To są inhalatory, które gromadzą lek w tak zwanym podciśnieniu i w zależności od pewnej czynności, którą pacjent musi wykonać, czyli przełknięcie śliny, bolus, bonus tego leku dostaje się przez trąbkę słuchową do jamy bębenkowej. Jest to idealna forma do leczenia tak zwanych nawracających stanów zapalnych uszu u dzieci. Takie dzieci mogą uniknąć zabiegów operacyjnych, z czego się wszyscy cieszymy, bo zarówno lekarze, jak i rodzice, że nie muszą korzystać z zabiegów operacyjnych, tym bardziej, że te infekcje, które do, dotyczą szczególnie młodszych dzieci w wieku przedszkolnym, wczesnoszkolnym, mają to do siebie, że bardzo często infekcje kataralne jako powikłanie kończą się zapaleniami uszu. I taki wysięg, który się nagromadzi w jamie bębenkowej, jesteśmy w stanie poprzez leki, które podajemy właśnie w tym takim bonusie, bolusie, który idzie pod ciśnieniem do, przez trąbkę słuchową do jamy bębenkowej, rozrzedzić ten płyn i wyrzucić z jamy bębenkowej, co oczywiście przywraca dziecku słuch. Leczymy przy tym też zatoki u dzieci młodszych, zatoki yy, przynosowe, te częste, nawracające katary, gęste, które nie, nie potrafią być yy, oczyszczane nosy przez te młodsze dzieci. Taką formą podawania leków spowodujemy, że rozrzedzamy tą wydzielinę i automatycznie przywracamy drożność dróg odde- górnych dróg oddechowych.